Ale może porozmawiamy chwilę o tym Funduszu Sprawiedliwości.
Dobrze, ja widzę, że ty chcesz. Ja widzę, że ty chcesz.
Tak.
No dobrze, więc ja w ogóle, jak ktoś chce wiedzieć więcej, to ja też zalinkuję tutaj w opisie tekst mojego kolegi z redakcji Dominika Szczepańskiego, który opisał szerzej, kto tam, jakie tam dotacje podostawał. No bo tam zatrzymano jeszcze na przykład według informacji, które dostajemy z mediów, księdza Michała, który właśnie jego fundacja Profeto.pl otrzymała z tego Funduszu Sprawiedliwości jakieś grube miliony, to chyba było około 100 milionów złotych w sumie. Ksiądz, który przeganiał ducha weganizmu salcesonem.
Tak, ale to jakby zasłynął z tego, natomiast żarty żartami, w tej chwili to jest bardzo, bardzo potężna postać w biznesie kościelnym.
To nie za to.
To wiele osób mówi, że jest to taki następca Tadeusza Rydzyka, czy pierwszy ksiądz biznesmen od czasów Rydzyka, który właśnie osiągnął takie efekty, jeśli chodzi o popularność. On ma bardzo popularne właśnie kanały na YouTubie, jest coachem, jest też chyba trenerem judo.
<laughs> Przepraszam, a ksiądz Stryczek? Nie pamiętasz już go od Szlachetnej Paczki?
No,
To był inny, ja wiem, to był inny vibe.
tak, to nie było budowanie takiego imperium medialnego, biznesowego w takim sensie, w jakim robi to Rydzyk, tak, z takim bardzo dużym rozmachem na wielu, wielu poziomach.
Mhm.
No i tak, no ksiądz Michał, tutaj możemy opowiadać, że tam są różne jakby zarzuty, które się pojawiają w stosunku do tej dotacji z Funduszu Sprawiedliwości, między innymi, że te pieniądze trafiały właśnie do Profeto, która potem opłacała z tego firmę budowlaną, która oczywiście jest tam związana z ojcem księdza, które potem trafiały z powrotem do zakonu, z którego ksiądz jest, i trafiały z powrotem do Profeto. To tak.
Czyli to by trzeba było rysować, taki whiteboard powinniśmy mieć, tutaj marker i rysować, co tam się wydarzyło.
Tak, no istnieje poważne podejrzenie, że te pieniądze nie były wykorzystywane tak jak należy, bo oczywiście ta część, która potem wracała niby nie do Profeto, ale tak naprawdę do Profeto, była od firmy budowlanej za to, że wynajmowała grunt, na którym budowała jakby tą i wynajem tego gruntu przez rok to była połowa sumy tej działki. Także no chyba słaba ta firma budowlana, jeśli chodzi o aspekty biznesowe. No ale do brzegu. No Fundusz Sprawiedliwości to oczywiście nie jest tylko ta wspaniała inwestycja. Jest to też wsparcie dla kół gospodyń wiejskich, jacht I Love Poland, o którym mówiliśmy, reklamy w mediach, osób związanych z suwerenną Polską. To był taki fundusz generalnie takie bardzo duże kieszonkowe dla suwerennej Polski, czyli wtedy jeszcze Solidarnej Polski, kiedy te sumy były największe, czyli partii Zbigniewa Ziobro. To było takie właśnie takie pieniążki do przewalenia na różne fajne pomysły, na garnki,